Sposób obchodów naszego święta świadczy też o, o modyfikacji roli policji w społeczeństwie. Policja to społeczeństwo, a społeczeństwo to policja. Stróże prawa tworzą przy tym specyficzną grupę obywateli zawodowo dbających o przestrzeganie zasad, których poszanowanie w imię dobra wspólnego jest zadaniem każdego z nas. Taki model upowszechniamy od kilku lat, akcentując potrzebę prospołecznych zachowań. Jako instytucja powołana do ochrony bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie kraju, dysponująca szeregiem uprawnień, zdajemy sobie sprawę z tego, że nie samymi nakazami chcemy egzekwować obowiązujące prawo. W dobie istotnych przemian cywilizacyjnych, postępu techniki i rozwoju komunikacji masowej, wymiany informacji, oczekiwania społeczne również ulegają zmianom. Zdajemy sobie sprawę z tego, że ocena naszej pracy przez przeciętnego mieszkańca naszego kraju wynika z jego bezpośrednich kontaktów na kanwie problemów, z jakimi się zetknął on sam lub jego najbliżsi. Dlatego też z pokorą podchodzimy do tych danych, mając świadomość, że nie są otrzymane na zawsze, a każde kolejne zdarzenie może ten obraz zmienić. Ale dziś, spotykając się z władzami administracyjnymi i samorządowymi, podmiotami współpracującymi i zaprzyjaźnionymi, chcemy wspólnie uhonorować i wyróżnić nasze koleżanki i kolegów, którzy zasłużyli na te wyróżnienia, aby mieli satysfakcję z dokonań własnych, serdecznie im gratulując, w pełni zasłużone codzienną pracą, a pozostałym dać przykład do naśladowania, mając na względzie naszą codzienność ze wzlotami i upadkami w codziennym życiu. Zanim to nastąpi, przystąpimy sobie, przypomnimy sobie rys historyczny naszej formacji w odrodzonym państwie polskim z uwzględnieniem powiatu opoczyńskiego w tych dziewięćdziesięciu pięciu latach historii. Nie sposób w tej historii nie podkreślić szczególnego roku dwa tysiące czternastego, kiedy to Komenda Powiatowa Policji w Opocznie rozpoczęła funkcjonowanie w nowej siedzibie, a stało się to możliwe dzięki pomocy wielu z Państwa. Znajdziemy również chwilę na występ artystyczny promujący kulturę regionu, a także dla tych, którzy nie po raz pierwszy są na, na naszym spotkaniu, sygnalizujemy troszeczkę inną formę prowadzenia niż dotychczas. No i oczywiście zapraszamy wszystkich do naszej uroczystości.
Dziękuję serdecznie panu komendantowi. Szanowni Państwo, tegoroczne obchody Święta Policji przypadają w szczególnym dla historii naszej formacji momencie. Oto bowiem dziewięćdziesiąt pięć lat temu, tuż po odzyskaniu przez Polskę po ponad stu dwudziestu trzech latach zaborów niepodległości, powstaje Policja Państwowa. Mając to na uwadze, chcielibyśmy Państwu przedstawić rys historyczny prezentujący dzieje naszej formacji. O zabranie głosu i przybliżenie nam tegoż zagadnienia proszę pana aspiranta Andrzeja Chrobota z Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Opocznie.
Był generalny inspektor Władysław Henszel. Razem z powstaniem Policji Państwowej powstały pierwsze stopnie policyjne, niektóre obco nam dzisiaj brzmiące, na przykład przodownik, który był odpowiednikiem sierżanta w wojsku. Co ciekawe, był tylko jeden stopień aspirancki. Aspirant, który był stopniem już oficerskim i równoznaczny ze stopniem podporucznika. Ówczesny system policji działał w zgodzie z naczelną zasadą jednolitości policji, która oznaczała, że w policji nie działały żadne podziały na wyodrębnione organizacyjnie piony. <clears throat> Tak jak obecnie mamy pion prewencji, pion kryminalny, wówczas takich podziałów nie było. Wszechstronność funkcjonariuszom zapewniały częste szkolenia oraz system rotacji kadrowych umożliwiający pracę na różnych stanowiskach i w różnych środowiskach. Jeśli chodzi o opoczyńską policję, to mamy szczątkowe informacje, które jednak Państwu przybliżę. Pierwszym komendantem Policji Państwowej w Opocznie był Antoni Woźnicki. Budynek komendy mieścił się wówczas na ulicy Staromiejskiej. W historii opoczyńskiej Policji Państwowej zapisały się takie osoby jak posterunkowy Edward Mikołajczyk, posterunkowy Ludwik Dega, posterunkowy Bolesław Wójcik, komisarz Lucjan Menke, który od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był komendantem Policji Państwowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w korpusie Policji Państwowej służyło już trzydzieści tysięcy funkcjonariuszy. W okresie międzywojennym Policja Państwowa odgrywała bardzo ważną rolę. Między innymi rozwoziła karty powołania do mobilizacji rezerwy policji. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Opocznie powołano stuosobową grupę Policji Państwowej, grupę rezerwistów, która pod dowództwem Lucjana Menke ruszyła w kierunku Góry Kalwarii i osłaniała wycofujących się urzędników instytucji państwowych Skarbu Państwa. Ogólnie do sowieckiej niewoli trafiło dwanaście tysięcy funkcjonariuszy Policji Państwowej. Prawie sześć tysięcy z nich, zamordowanych wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, spoczywa na polskim cmentarzu wojennym w Miednoje. Jest to największa na świecie nekropolia policyjna.
pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w dniu wybuchu Powstania Warszawskiego, władze polskie zlikwidowały Policję Państwową, a siódmego października tego samego roku dekretem Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego utworzono Milicję Obywatelską. Pierwszym komendantem głównym Milicji Obywatelskiej był generał Franciszek Jóźwiak, a w Opocznie pierwszym komendantem Milicji Obywatelskiej był podporucznik Józef Kobryń. Pod względem terytorialnym yy, organizacja Milicji Obywatelskiej była dostosowana do podziału administracyjnego kraju. Na poziomie centralnym funkcjonowała komenda główna, a w terenie komendy wojewódzkie, miejskie, powiatowe, dzielnicowe. Na najniższym szczeblu działały posterunki policji, które, których zakres terytorialny dostosowany był do terenu administrowanego przez dwie lub więcej rad gromadzkich. Początkowo, czyli w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, jedyną oznaką służbową funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej była biało-czerwona opaska zakładana na rękaw polskiego lub poniemieckiego munduru lub też ubioru cywilnego. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wprowadzono mundur milicyjny kroju wojskowego z chabrową barwą służby na otoku oraz patkach. Jednak przez wiele miesięcy jeszcze mundur milicyjny był improwizowaną kompilacją różnych elementów wojskowopodobnych. Przez pierwsze dziesięć lat nadawano funkcjonariuszom Milicji Obywatelskiej stopnie wojskowe. Dopiero w pięćdziesiątym czwartym roku wprowadzono stopnie milicyjne, oparte jednak o dziwo na nazewnictwie wojskowym, czyli nadal w milicji służyli szeregowi, sierżanci, porucznicy. A propos porucznika, od razu w myślach pojawia mi się postać porucznika Borewicza, ponieważ w czasach P R L-u wydawano powieści i opowiadania milicyjne, na podstawie których powstał serial zero siedem Zgłoś się. Pracę Milicji Obywatelskiej przedstawiono również w takich przedsięwzięciach filmowych jak Kapitan Sowa na tropie, Przygody psa Cywila. <clears throat> Zmiany ustrojowe w kraju spowodowały, iż zlikwidowano Milicję Obywatelską, w której służyło już sto tysięcy funkcjonariuszy. Ustawą z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku utworzono policję. Pierwszym komendantem głównym policji był nadinspektor Leszek Lamparski, a w Opocznie komisarz Andrzej Wroński.
Szanowni Państwo, od tego czasu policja cały czas się zmienia. Zmieniło się umundurowanie na bardziej praktyczne, zmieniono radiowozy na nowoczesne, szybsze, przede wszystkim bezpieczne. Zmieniają się także budynki komend, czego przykładem jest opoczyńska policja. W dziewięćdziesiątym drugim roku policję przeniesiono na ulicę Mickiewicza do nowszego budynku, a w tym roku na Aleję Dąbrówki jeden, do budynku wybudowanego od podstaw i dostosowanego do potrzeb policji. Zmienia się także specyfika pracy policji. Proces wykrywczy, tworzone są grupy realizacyjne do zwalczania ściśle określonej przestępczości, na przykład samochodowej, narkotykowej, funkcjonariuszy. Każdego dnia policjanci ci narażają życie i zdrowie, służąc społeczeństwu i dbając o porządek prawny. Co ciekawe, służba w policji każdego dnia jest inna. Nie ma takiej samej interwencji domowej, takiego samego zatrzymania osoby. Policjanci nie wiedzą, co ich czeka, gdy otwierają drzwi od mieszkania, z którego dobiegają krzyki lub płacz dziecka. Policjanci nie wiedzą, kto siedzi za kierownicą pojazdu, który zatrzymywany jest do, kierowni- do kontroli. Policjanci nie wiedzą, co posiadają przy sobie osoby, które legitymują. Za każdym razem jest niepewność i możliwe zagrożenie dla życia i zdrowia. Dlatego też w tym szczególnym dniu, drogie koleżanki i drodzy koledzy, życzę Wam, a także i sobie spokojnej i bezpiecznej służby oraz takiej samej ilości wyjść z domu na służbę, jak i powrotów. Wszelkiej pomyślności życzę także zebranym tutaj emerytowanym policjantom.
Niezwykle ważnym elementem ceremonii policyjnej jest uroczystość wręczenia odznaczeń, a także awansów na wyższe stopnie w korpusach oficerskim, aspirantów, podoficerskim i szeregowych policji.
Odznaczam pana w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Odznaczam pana w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Pochwalić.
Odznaczam pana w imieniu ministra spraw wewnętrznych. Serdecznie gratuluję. Odznaczam panią w imieniu ministra spraw wewnętrznych. Serdecznie gratuluję.
Sierżant sztabowy Róg Wojciech, sierżant sztabowy Tarnowski Karol, sierżant sztabowy Widawski Witold. Serdecznie zapraszam na scenę pierwszą grupę awansowanych. O wręczenie aktów mianowania na wyższe stopnie uprzejmie proszę panów komendantów oraz panią naczelnik, a o wręczenie listów gratulacyjnych przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego.
Awansu i dalszych sukcesów. Razem również za wspaniałe prowadzenie. Gratuluję i życzę wszystkiego dobrego marszałka. W imieniu marszałka województwa łódzkiego gratuluję awansu i dalszych sukcesów życzę i awansu. W imieniu marszałka województwa gratuluję awansu i dalszych życzę sukcesów. W imieniu marszałka województwa łódzkiego gratuluję awansu i życzę dalszych sukcesów. Gratuluję panu awansu w imieniu marszałka i życzę wszystkiego dobrego. W imieniu marszałka województwa gratuluję panu i życzę dalszych awansów. Życzę wszystkiego dobrego, dalszych sukcesów. Wszystkiego dobrego. Z okazji święta i z okazji awansu życzę dalszych awansów, sukcesów. W imieniu Zarządu Województwa gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Panie Komendancie, Szanowni Goście, w imieniu funkcjonariuszy mianowanych i odznaczonych chciałbym złożyć serdeczne podziękowania za tak zaszczytne wyróżnienie. Stanowi to pozytywną ocenę realizowanych przez nas zadań służbowych, co spotkało się w pozytywnej ocenie zarówno przez przełożonych, jak i władze państwowe. Jednocześnie jest to motywator do dalszej wytrwałej i rzetelnej pracy i służby na rzecz społeczeństwa lokalnego i ojczyzny. Jeszcze raz dziękuję serdecznie.
W plebiscycie gazety Dziennik Łódzki Policjant roku dwa tysiące czternastego głosami czytelników wywalczył zaszczytne drugie miejsce, zdobywając dwadzieścia dwa tysiące czterysta czterdzieści osiem głosów.
Serdecznie zapraszam na scenę sierżanta sztabowego Jacka Sztajberta, a o wręczenie listu gratulacyjnego bardzo proszę pana komendanta inspektora Janusza Mygę wraz z zastępcą, młodszym inspektorem Dariuszem Szulcem oraz naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego podinspektorem Grzegorzem Fiderskim.
Kontynuować tę tradycję. Mam przyjemność zaprosić Państwa na występy grupy wokalnej Mulieres z Ośrodka Kultury Gminy i Miasta w Drzewicy. Występ został przygotowany przez panią Martę Szymańską.
Że inaczej za bezkresem już jest. Za rzeką ląd i smoczy las, o ile stąd jest ta miłość nas. Nieznany ląd, gdzieś i gdzieś smoki trzy, o ile stąd jest ląd, o ile ja i ty. Złoty ślad tęsknoty w krzykach czapli i mew. Za fortuną świat, o ile stąd jest ląd, o ile ja i ty. A kiedy minie bezpowrotnie czas, bo czas lat na jawie śnionych snów. Kiedy objedziesz dookoła świat, to wszystkie skarby świata znajdziesz tu. Za rzeką ląd i smoczy las, o ile stąd jest ta miłość nas. Nieznany ląd, gdzieś i gdzieś smoki trzy, o ile stąd jest ląd, o ile ja.
Szanowni Państwo, pozwolicie, że wystąpię w imieniu wszystkich samo- szefów samorządów tworzących powiat opoczyński, czyli burmistrzów, wójtów, a tak naprawdę w imieniu całej naszej społeczności powiatowej i serdecznie z okazji Święta Policji, waszego święta, podziękuję Wszystkim za trud, za poświęcenie w tworzeniu klimatu bezpiecznego, klimatu dla mieszkańców naszego powiatu. Niebezpieczna, bo często poświęcacie swoje zdrowie, swoje życie w ratowaniu drugiego człowieka. A bardzo ważna, bo jakość i skuteczność waszej pracy i służby decyduje o naszym bezpieczeństwie. I za to wszystko chciałem serdecznie Państwu podziękować. Ja bardzo się cieszę, że komendant również w swoim wystąpieniu podkreślił współpracę. Współpracę z samorządami tworzącymi powiat opoczyński, jak również służbami i inspekcjami działającymi w powiecie opoczyńskim.
Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy z jednostki w Opocznie. W życiu policjanta jest taka chwila, kiedy zadajemy sobie pytanie, czy to jest naprawdę warto. Warto być policjantem, warto być pracownikiem. Zwłaszcza wtedy, kiedy chcemy iść do domu, a komendant podnosi alarm, kiedy musimy w nocy przyjść do pracy, bo coś się stało, kiedy w święto musimy również przyjść do pracy.
W imieniu obecnych tutaj zaproszonych, panie komendancie, byłych komendantów Andrzeja, Jurka, Gabrysia, chciałbym koleżankom i kolegom z jednostki w Opocznie złożyć serdeczne życzenia przede wszystkim zdrowia, wytrwania w tej służbie dla dobra społeczności miejscowej i oby wyniki były lepsze z roku na rok, jak to bywa, Opoczno zawsze jest w czołówce. Natomiast chciałbym również, żebyście złożyli życzenia i podziękowania za ten trud dla swoich rodzin. Ja natomiast, jak już jestem przy głosie, chciałbym w imieniu Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów w Piotrkowie Trybunalskim, Zarząd Okręgowy i Koło, również złożyć Wam te życzenia. Pamiętajcie, że chciałbym, żebyście pracowali jak najdłużej, bo to wiąże się również i z finansami, czego Wam również szczególnie życzę, żeby coraz częściej i coraz wyższe były te apanaże. Natomiast yy, wcześniej czy później
Dzisiaj okazja świąteczna. Proszę przyjąć najlepsze życzenia dla policjantów dalszej owocnej służby, zadowolenia i takiego szczęścia policyjnego, a także w życiu osobistym. Druga rzecz, którą należy tutaj powiedzieć, czym był policjant bez rodziny, bez wsparcia, bez wyrozumiałości najbliższych. Proszę przekazać w imieniu komendanta najlepsze życzenia radości, spełnienia marzeń i przede wszystkim dużych pokładów wytrwałości, wyrozumiałości dla nas, policjantów. Serdecznie Państwu dziękuję.
Z uwagą wysłuchaliśmy, my policjanci, tych życzeń, a zwłaszcza wystąpienia pani naczelnik Wydziału Kadr. Tu jest ponad stu świadków i w razie czego będziemy się powoływać, bez rejestrowania. Jest nam bardzo miło, że taka jest ocena kierownictwa służbowego Policji, naszej jednostki na rubieży województwa łódzkiego. Staramy się, żebyśmy, żeby to województwo łódzkie o nas nie zapomniało. Proszę Państwa, w każdym takim wydarzeniu, w którym uczestniczymy, to najpierw jest niecierpliwość, obawa, jak to wszystko się potoczy. I to już mamy za sobą. Natomiast teraz przychodzi nieuchronność podsumowania i zakończenia naszego uroczystego spotkania, przynajmniej w tej części. I właśnie w związku z tym etapem, już takim nieuchronnym, jak powiedziałem, chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy swoją obecnością uświetnili nasze spotkanie, którzy swoją obecnością dali wyraz poparcia dla naszych starań. Czy one zawsze są pozytywne, czy nie, to ocenia każdy z nas. Natomiast czy dokładamy starań, żeby ta ocena była pozytywna, z tego możemy się w jakiś sposób rozliczyć. Dlatego też chciałbym podziękować wszystkim odznaczonym, awansowanym i wyróżnionym za postawę, która pozwalała ich uhonorować dziś w sposób uroczysty. Obecnych na sali, obecnym na sali gościom zaproszonym, których miałem zaszczyt przywitać i z osobna, i w całości, bo ich obecność podkreśla rangę naszego spotkania. Nieobecnym, którzy z różnych względów nie byli w stanie w dniu dzisiejszym uczestniczyć, a wiemy z przeszłości, że są naszymi przyjaciółmi, naszymi stronnikami, popierają nasze działania. Mam tu na myśli posłom na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, których wspomniałem, panią Krystynę Ozgę, panią Dorotę Rutkowską, panią Radziszewską, pana e, Artura Ostrowskiego, pana Roberta Telusa, Przedstawicielom samo, samorządu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego, z panem panu podinspektorowi Wojciechowi Dworakowi i panu podinspektorowi Bartłomiejowi Karchowi. To jest szkielet drużyny, która przygotowała to dzisiejsze spotkanie. Również prowadzącym pani aspirant Barbarze Stępień i aspirantowi Piotrowi Laskowskiemu, koledze Andrzejowi Chrobotowi, który w sposób taki swobodny przedstawił nam w ogólnym zarysie historię naszej policji, również tym, których nie widać tu na co dzień, albo może mieliśmy okazję przejściowo, czyli koleżankom i z zespołu kadr, z zespołu rozliczeń, które przygotowały to nasze spotkanie w części oficjalnej. Dzięki.